Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kolejnych zajęciach. I dzisiaj nasze zadanie polega na tym, aby przyjrzeć się uważnie obrazkowi, spróbować określić, jaka to pora roku oraz czy wszystkie elementy pasują do tej pory roku. Uwaga! Jak sądzicie, jak nazywa się pora roku, która jest przedstawiona na obrazku? Brawo! Macie rację, to jest zima. Czy wszystkie elementy pasują? Oczywiście, że nie. Spróbujcie powiedzieć, co nie pasuje. Tak, zdecydowanie. Piłka plażowa nie pasuje. Także pani na leżaku nie będzie pasująca do tego obrazka. Co jeszcze? Tak, zdecydowanie. Letni żagiel na motorówce też nie będzie pasował, tak? Skoro tutaj chłopiec jeździ na łyżwach. Bardzo dobrze. Kolejne zadanie będzie podobne. Uwaga, posłuchajcie. Zwierzęta ukryły się w różnych miejscach na łące. Spróbuj rozpoznać te zwierzaki po ich ogonach. I zaczynamy. Pierwsze zwierzątko to, jak myślicie? Tak, macie rację, to kot. Kolejne zwierzątko tutaj. Przyjrzyjcie się. Które zwierzątko ma taki ogonek? Pięknie, tak, to lis. To jest lis tutaj. Kolejne zwierzątko. Tutaj to. Tak, macie rację. To mysz i jej ogon. I ostatni. Tutaj. Tak, macie rację. To zając. Bardzo dobrze Wam poszło, moi drodzy. Dziękuję Wam za dzisiejsze zajęcia i do zobaczenia w kolejnych.